Marca 2025 roku, opisana w Księdze Polskiego Konia Sportowego maści karej, wyhodowana i własności pani Agaty Fornalskiej, a więc urodzona tutaj w Pilchowie w hodowli koni Konie jak malowane. Jest to, tak jak już wcześniej wspominałem, córka ogiera Fürstenball od klaczy Rosalinda Wood po Bretton Woods, a więc pełna siostra klaczki Romantica, którą mogliście Państwo dzisiaj podziwiać, i pełna siostra ogiera Romeo von Fürstenball, na którym międzynarodowe sukcesy odnosi Aleksandra Schulz. Wśród sukcesów m.in. zwycięstwo podczas zawodów międzynarodowych CDI Olomouc na poziomie małej rundy w maju tego roku. Także nieustanny i świetny rozwój tego konia, a tutaj w ringu jego pełna siostra Romantica jak malowana. Dla tych z Państwa, którzy bacznie śledzą wydarzenia tutaj na ringu w Pilchowie i notują sobie może również oceny, na pewno zauważyliście Państwo, że mamy dwa źrebięta, które uzyskały łącznie 8,8 punktu. W takiej sytuacji zgodnie z regulaminem decyduje ocena za ruch, a więc jeżeli wynik łączny był ex aequo, to wyższe miejsce zajmie to źrebię, które uzyskało wyższą ocenę za ruch, co oczywiście wydaje się naturalną tendencją, mając na względzie, że oceniamy źrebięta o rodowodach ujeżdżeniowych. A ja króciutko, korzystając jeszcze z chwili prezentacji tej pięknej klaczki, odniosę się do słów pana Jarosława Lewandowskiego, który wspomniał, że cała klasa źrebiąt ujeżdżeniowych tutaj świetnie się prezentuje. Myślę, że Państwo też podzielacie ten pogląd, a ja jako zawodnik konkurencji ujeżdżenia no z dumą obserwuję to, jak ta hodowla koni ujeżdżeniowych w Polsce się rozwija i to niezależnie, drodzy Państwo, czy koni opisywanych w Księdze Polskiego Konia Sportowego, Hanowerskiej, czy jakiejkolwiek innej. Mam tu na myśli konie rodzące się w Polsce, hodowane przez naszych polskich hodowców. Naprawdę ta hodowla koni ujeżdżeniowych, drodzy Państwo, niezwykle przyspieszyła i proszę sobie wyobrazić, że jeszcze kilka lat temu na czempionatach w zasadzie nie organizowano klas dla koni ujeżdżeniowych, ponieważ było ich tak mało, a te, które tam występowały, zazwyczaj były końmi o bardzo zróżnicowanych rodowodach, często rodowodach skokowych, które po prostu z racji na lepsze predyspozycje ruchowe były podciągane pod tę klasę koni ujeżdżeniowych. Dzisiaj mamy tutaj w Pilchowie 8 świetnych źrebiąt, wszystkie o rodowodach wybitnie ujeżdżeniowych z doskonałymi rodzicami, którzy wywodzą się z najlepszych ujeżdżeniowych linii. Także, drodzy Państwo, wielkie brawa dla Was, dla hodowców, bo to dzięki Wam to wszystko w Polsce tak wspaniale się rozwija. Ja oczywiście też tutaj bardzo się cieszę, że Doskonała większość tych źrebiąt biorących udział akurat w tej klasie to potomstwo ogierów znajdujących się w naszej ofercie. Natomiast przede wszystkim wielkie brawa dla Was za to, że rozwijacie ten kierunek, bo na pewno hodowla koni ujeżdżeniowych ma sens i ma przyszłość. A ja oddaję już głos panu Andrzejowi Matławskiemu, który zdradzi nam oceny dla ostatniej z prezentowanych klaczek.
No, oglądaliśmy bardzo sympatyczną i elegancką brunetkę. Klacz jako koń ujeżdżeniowy troszeczkę brakowało nam wyniosłości w chodach, większej elastyczności w stawach. Natomiast na jej plus, no bardzo, bardzo żeńska, w przyszłości będzie trzeba uważać z doborem partnera do przyszłego potomstwa, żeby rzeczywiście poprawić jakość chodów. Na dzisiejszy moment mieliśmy trochę zastrzeżenia do górnej linii, jako że klaczka jest zbudowana no, w dość sporym prostokącie i jest widoczna dzisiaj troszeczkę miękka górna linia. W związku z tym oceny, które uzyskała, za typ 9,0, za pokrój 8,3, za ruch 7,8 i za zdrowie i rozwój 9,2. Serdecznie dziękujemy za prezentację.
A my